Witamy. Dzisiaj właśnie obudziliśmy się w takich okolicznościach przyrody, jak widać.
Jesteśmy na polu biwakowym w nadleśnictwie Międzychód nad jeziorem Głęboczek.
Tak, dokładnie. Tutaj mamy widoki.
Tak, nasze piękne jeziorko, ławeczka, nasza przyczepa i piękna przyroda.
Właśnie odjeżdżamy.
Jak widać, droga nie, nie jest zbyt równa, ale dajemy radę.
<laughs> Dokładnie tak.
Pomachajcie!
Do zobaczenia, papa, dzieci! <laughs> Jesteśmy przy Górze Głazów e, i na wzgórzu tym tutaj właśnie e, i w jego okolicach umieszczono dziesięć głazów.
Przed nami pomnik, jako pierwszy na kuli ziemskiej, pomnik odsłonięty w trzecim tysiącleciu z okazji dziesięciolecia Sierakowskiego Parku Krajobrazowego. W oddali widać jezioro Chrzypskie. Jesteśmy na punkcie widokowym Łężeczki.
A co wy tutaj macie?
Drugie śniadanie.
Na wypasie najdroższa woda z Biedronki i najdroższy napój.
Już nie mówiąc o owocach.
Się ta droga.
Jak tam droga?
O, będzie ciężko, bo będzie ciężko, bo a to nie widzę tego jakoś.
No właśnie tutaj jechaliśmy naszym zestawem do kolejnej atrakcji, ale droga się robi coraz gorsza. Także idziemy się przejść, zobaczyć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jednak, jednak nam się udało ogarnąć temat.
Udało. Dzień dobry.
Znaleźliśmy dobrą drogę pod wiadukt kolejowy. Tam proszę, wynaważanie pola.
Proszę bardzo.
A my podlecimy sobie pod wiadukcik dronem i będziemy mieli świeżutkie zdjęcia.
Tak prezentuje się most z bliska. Robi wrażenie.
Co my tutaj mamy? Mamy zamek. A jesteśmy w miejscowości...
Sieraków, Sieraków, tak.
Tak, w miejscowości Sieraków jesteśmy, jest tu zamek, jest tu rzeka. No, prawdziwe trumny.
A czemu ty taka zasapana?
Bo się okazało, że nie mamy gotówki, ale szczęśliwie ja miałam, tylko że w przyczepie. Więc pobiegłam, przyniosłam i ledwo żyję. Warcaby mamy i to takie wyjątkowe warcaby.
Tu Andrzejek zauważył pewną głowę.
Jeden z naszych fanów odezwał się do nas na Messengerze i polecił nam atrakcje, które możemy zobaczyć w okolicy.
Okazało się, że widział nas na ulicy i napisał do nas. Chciał się przywitać i polecić nam, co tutaj warto zobaczyć.
Przyszliśmy na spacerek. Kamień jak kamień, ale to się nazywa diabelski kamień.
<laughs> Jak woda.
Pycha!
My się właśnie przedzieramy w poszukiwaniu cmentarza. Tak naprawdę już jesteśmy chyba na cmentarzu, ale w poszukiwaniu krzyży. O, coś widać. <laughs> Pierwszy krzyż zaliczony. Gdzie my się właśnie zatrzymaliśmy?
Jezioro Glidnik na dzikusa z zakazem kąpieli w jeziorze. Oczywiście nie dla nas zakaz.
Zakupy zrobione na bogato, proszę bardzo.
Wow, owocki.
Pomarańcze.
Banany, jabłuszka, a soków.
Zdrowo.
A i przepraszam, nabiał, nabiał musi być.
Szaleństwo, dwa browary. <laughs>
Przygotowywujemy pieczarki na szaszłyki.
No. Ładne. I tu na.
Tutaj Zuzia montuje vloga,
Tak, dokładnie tak. Tutaj widać, jak jest już montowany. <laughs>
a mama ogarnia naczynia.
Tak, właśnie skończyłam zmywać.
A my finiszujemy wieczorem bardzo dobrym jadłem i popitką.
I tu jeszcze będzie glajcha.
Tak, także to już wszystko od nas. Pa!